Czas reprezentacyjnych limuzyn już dawno odszedł w niepamięć. Ja wiem, że Audi cały czas ma A osiem, ale dzisiaj flagowym modelem niemieckiej marki jest Q osiem, olbrzymi S U V. Ja nazywam się Juliusz Szalek i opowiem Wam, ile miejsca jest w tym samochodzie, jak tym autem się jeździ i którą wersję wybrać. Z Q osiem to ciekawa historia, bo to stosunkowo najmłodszy model w gamie. Zadebiutował w dwa tysiące osiemnastym roku. I wcale nie jest tak, jak mogłoby się wydawać, że Q osiem to jest wersja coupé Audi Q siedem, bo to dwa zupełnie inne auta. No dobrze, ale co jest konkurencją dla takiego olbrzymiego S U V-a? W sumie S U V-ów jest cała masa, ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że to jest S U V coupé, to konkurencja się zawęża. Zatem mamy B M W X sześć, mamy Mercedesa G L E Coupé oczywiście, mamy Lamborghini Urusa, y, Bentleya Bentayga, no i oczywiście Porsche Cayenne Coupé. Niektórzy nie rozumieją tego fetyszu bezramkowych drzwi. Tutaj to jest. Ta hiper, ultra nowoczesna lampa Matrix L E D H D świeci na dziewięćset metrów. Wersja przed liftingiem miała udawane końcówki wydechów. Teraz te są prawdziwe. Standardowo Q osiem wychodzi na dwudziestojednocalowych felgach. Te mają dwadzieścia dwa cale, ale możesz sobie dokupić dwudziestotrzycalowe. Giganty. Tak zdaniem Audi prezentuje się kolor złoty. Dokładnie rzecz ujmując, Sakhir Gold. I to jest jeden z trzech nowych kolorów, który pojawił się po faceliftingu. Po faceliftingu, który naprawdę jest delikatny, pojawiła się także nowa rama single frame, a dokładnie jej wypełnienie. Te elementy mają nowy kształt, nowe reflektory i kilka delikatnych dodatków. Samochód jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Ma prawie pięć metrów długości, ma prawie dwa metry szerokości, metr siedemdziesiąt wysokości i prawie trzy metry rozstawu osi. Powiem tylko tyle. To jest mój gabaryt, a mam sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, więc pozycja za kierownicą i ilość miejsca jest tutaj wystarczająca. Chociaż można mieć, e, kilka uwag i ja te uwagi mam. Na przykład chciałbym, żeby fotel był zamontowany niżej albo żeby miał większą regulację wysokości, bo tak naprawdę, e, regulacja wysokości odbywa się tutaj w ten sposób, czyli praktycznie siedzisz cały czas na jednej wysokości. Mało miejsca? <laughs> Proszę bardzo, dużo miejsca. Miejsca jest tutaj więcej chyba niż nawet z przodu, a siedzę sam za sobą. Nie przeszkadza mi twarde obicie fotela, bo nawet tego fotela kolanami nie dotykam. Więc miejsca na stopy jest naprawdę dużo. Nad głową, mimo olbrzymiego panoramicznego dachu, jest też sporo miejsca. Wspomniałem Wam, że Q osiem to kompletnie inne auto niż Q siedem. Q siedem jest większe, ale starsze. Q osiem zostało zbudowane na kompletnie nowej platformie M L B Evo, czyli tej samej, na której powstaje Cayenne i na przykład Touareg. No ale co tutaj mówić o technologii? Przeliczamy to przecież wszystko na praktyczność, a praktyczność wygląda tak, że bagażnik w tym samochodzie ma siedemset siedemdziesiąt litrów. O Jezus Maria, jaki jest olbrzymi. Ile to kosztuje? Q osiem w podstawie kosztuje trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych z najmniejszym silnikiem diesla. Ta nieco mocniejsza odmiana kosztuje już czterysta tysięcy, a najdroższa R S Q osiem ponad siedemset tysięcy. Amelinium. A mówili, że nie pomaluje. A pomaluje i to wszystko tutaj też jest w kolorze Sakhir Gold. Ale pod maską oczywiście mówimy o silnikach, a w przypadku Q osiem mamy tak naprawdę do czynienia z dwoma silnikami diesla o dwóch mocach i o jednej benzynie. Podstawowy silnik diesla to czterdzieści pięć, tak Audi od jakiegoś czasu oznacza swoje modele, i mówimy tutaj o silniku trzylitrowym V sześć. Drugi to jest pięćdziesiąt, też T D I i to jest ten sam silnik nieco y, wzmocniony, a pięćdziesiąt pięć T F S I to już jest silnik benzynowy. I wiecie, że trzy czwarte wszystkich Q osiem w Polsce to są właśnie mocniejsze diesle? Ale na tym nie koniec, bo jeśli mówimy o Q osiem, to musimy wspomnieć o S Q osiem i R S Q osiem, które pod maską mają już silniki czterolitrowe V osiem. A jest jeszcze Q osiem e-tron, ale to jest elektryk, to jest kompletnie inne auto. Nienachalna elegancja. Tak mógłbym opisać wnętrze Q osiem, bo przyznaję się, dobrze się tutaj czuję i wszystko mi się tutaj podoba. Oczywiście, jeśli komuś nie podoba się Piano Black, który tutaj dominuje w centralnej konsoli, w środkowej konsoli, jest tego naprawdę sporo, no to będzie miał problem, bo nie do końca jestem przekonany, czy można ten materiał zastąpić jakimś innym. No ale na pewno wszystko jest tutaj bardzo dobrze zmontowane, materiały są świetnej jakości. O, tutaj deska jest nawet miękka, a to przeszycie jest z prawdziwej nici. No ale funkcjonalnie schowek jest jeden, duży, schowek jest drugi w podłokietniku, ale ten jest akurat malutki. I tak naprawdę to jest schowek na telefon, bo tutaj jest ładowarka indukcyjna. Zobaczcie, jak fajnie zaprojektowany jest ten podłokietnik. On z jednej strony w tej pozycji jest nieco obniżony, w drugiej trochę się podnosi. No i to też jest minus, bo chciałbym na przykład, żeby on był wyżej albo wysunięty bardziej do przodu. W centralnej konsoli najważniejsze jest to, że miejsce na kubek jest i to nawet na dwa kubki. Bardzo przyjemna jest dźwignia zmiany biegów, chociaż umówmy się, w przypadku automatycznej skrzyni biegów to ona jest dotykana, używana bardzo rzadko. Mamy łopatki przy kierownicy, więc tutaj zdecydowanie częściej będziemy operować biegami. Dwa ekrany, które zarządzają infotainmentem. Jeden wyżej, drugi niżej, dedykowany, a tak naprawdę przeznaczony jest tylko i wyłącznie do klimatyzacji. Po faceliftingu ten duży, centralny wyświetlacz został nieco przeprojektowany, jest teraz jeszcze bardziej czytelny i oczywiście ma więcej funkcji. Nie ma się co tutaj rozwodzić, bo tak naprawdę ma wszystko, co mieć powinien współczesny samochód. Poniżej mamy ekran, na którym możemy sterować klimatyzacją, ale nie tylko, bo możemy wyłączyć sobie na przykład ekran górny i wyłączyć ekran dolny. Wystarczy przytrzymać ten przycisk. Żeby to włączyć, wystarczy przytrzymać włącznik. Fajne jest to, że nie zapomniano o tradycyjnej gałce do zgłaśniania i ściszania radia. Na kierownicy zdecydowanie dzieje się dużo, choć mam wrażenie, że w porównaniu z innymi Audi zostało to wszystko uspokojone. Po lewej stronie mamy przyciski do obsługi wyświetlacza przed oczyma kierowcy, po prawej stronie radio. Tempomat, osobna dźwigienka ukryta po lewej stronie kierownicy. Po lewej stronie mamy też tradycyjny panel do obsługi świateł i dodam tylko, że większość z tych przycisków to są przyciski haptyczne. Tak można jeździć tutaj nawet na najdłuższe trasy, ale na uwagę zasługuje jeden drobny detal, który zauważył nasz wnikliwy producent. Zobaczcie, w jakim samochodzie mogę z pozycji pasażera obsługiwać otwieranie okien po jednej i po drugiej stronie? Nie przypominam sobie żadnego innego takiego samochodu, a dodatkowo jeszcze tutaj mogę rozłożyć roletkę automatycznie. Najważniejszym elementem do obsługi komfortu na tylnych fotelach jest ten olbrzymi panel. To tutaj mamy możliwość regulacji temperatury, uwaga, czterostrefowej klimatyzacji. Oczywiście są dwa porty U S B, jest gniazdo zapalniczki. A gdzie mogę odłożyć moją kawkę? No oczywiście w podłokietniku jest miejsce na dwa kubeczki. Tylko trzeba uwzględnić to, że to miejsce jest nieco mniejsze, więc kubek musi być nieco mniejszy. Podstawowe Q osiem przyspiesza w siedem przecinek jeden sekundy do setki. Mocniejszy diesel w sześć przecinek jeden, a najmocniejsze R S w trzy przecinek osiem. Jak poradzi sobie ten? No, nie ma takiego efektu przyspieszania, takiego efektu wciskania w fotel. Wszystko przez pneumatyczne zawieszenie, ale proszę bardzo, siedem sekund. Biorąc pod uwagę warunki zimowe, śliską nawierzchnię i zimowe opony, wynik uznaję za całkiem niezły. Podstawowe Q osiem ma dwieście trzydzieści jeden koni mechanicznych z silnika trzylitrowego V sześć diesla. Jeśli mówimy o gabarytach tego samochodu, to dzięki pneumatycznemu zawieszeniu tutaj jazda nawet na nierównych drogach jest płynna, jest przyjemna i komfortowa. Weźcie pod uwagę, że możemy tutaj sobie domówić dwudziestotrzycalowe felgi. dwadzieścia trzy cale, to wtedy opony jest naprawdę niedużo, więc ten komfort, no jako tako w takim samochodzie klasy premium musi być.
No ale jeśli mówimy o pneumatycznym zawieszeniu, to ciekawa i istotna jest zupełnie inna rzecz. W tym aucie zamontowany jest system, który niweluje przechyły przy mocnym przyspieszaniu i przy hamowaniu. Niweluje właśnie taki efekt nurkowania. Wszystko dzięki pneumatyce. Nie chcę Was zanudzać i opowiadać o systemach asystujących, jakie w tym samochodzie są. Umówmy się szczerze, jest wszystko tak naprawdę, co Audi ma w chwili obecnej do zaoferowania. Przecież pamiętacie, co powiedziałem na początku? To jest właśnie flagowa limuzyna, już nie, ale flagowy S U V marki. Więc te wszystkie systemy są po faceliftingu nieco unowocześnione, udoskonalone. Na przykład przejawia się to tym, że na centralnym wyświetlaczu przed oczyma kierowcy dostaje subtelne, ale komunikaty. Na przykład teraz coś zabrzęczało, czyli system poinformował mnie, że przekroczyłem prędkość, a tak naprawdę, że ograniczenie prędkości zostało zauważone, no więc samochód automatycznie dał mi znać, że powinienem zwolnić. Oczywiście jest aktywny tempomat, oczywiście jest system, który utrzymuje samochód w pasie ruchu, oczywiście jest wiele innych systemów, system kamer trzysta sześćdziesiąt, to wszystko tutaj po prostu jest i jest nawet w standardzie. Więc żeby Was nie zanudzać, powiem, jak z punktu praktycznego wygląda jazda tym samochodem. A, widoczność do przodu jest rewelacyjna, lusterka zewnętrzne są olbrzymie, no i jedynie można mieć zastrzeżenia do widoczności do tyłu, no bo wiadomo, nisko opadająca linia dachu, a tak naprawdę ścięta klapa bagażnika powoduje, że ta szyba nie jest za duża, ale powiem Wam szczerze, że tyle ile muszę widzieć, tyle widzę. Przyjemna jazda w środku to oczywiście komfort akustyczny. Jak wypada Audi Q osiem? dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, tempomacik. Już czuję, że jest tutaj naprawdę cicho, a mamy przecież szyby i drzwi bez ramek. pięćdziesiąt trzy przecinek trzy to jest naprawdę czołówka. A jak wygląda komfort akustyczny przy stu czterdziestu, sprawdzicie sobie w tabeli. Czy silnik diesla to jest idealny wybór do takiego samochodu? Jeśli ktoś naprawdę dużo jeździ, to zdecydowanie tak. Nie słychać tego silnika w środku, jest dynamiczny, no i oczywiście jest dość ekonomiczny. Bardziej ekonomiczny niż silnik T F S I, no i zdecydowanie bardziej ekonomiczny niż duże V osiem czterolitrowe. Czyli ile zużywa ten samochód na sto kilometrów? Producent podaje, że to nawet mm, gdzieś w okolicy ośmiu litrów na sto kilometrów. Ja nie byłbym tak optymistyczny.
Moja średnia to około dziesięciu, ale właśnie tutaj spalanie wygląda tak, jak jedziesz, tyle masz, czyli jeśli będziesz jeździł dynamicznie, to spalanie wzrośnie. To nic oczywistego, ale warto zauważyć, że w tak dużym samochodzie, jeśli jedziemy naprawdę płynnie, nie przyspieszamy, nie wyprzedzamy, no to faktycznie można to zużycie osiągnąć no, gdzieś na poziomie tych dziesięciu litrów na sto kilometrów, ale jeśli tylko będziemy częściej korzystać z pedału przyspieszenia, no to ono oczywiście wzrośnie. Dokładne wartości spalania sprawdzicie sobie w tabeli. Oczywiście warto pamiętać o tym, że wszystkie silniki Audi Anno Domini dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego to miękkie hybrydy, także ten diesel to też miękka hybryda, która wspierana jest rozrusznico-alternatorem. Nic w tym nadzwyczajnego. Nic nadzwyczajnego nie jest także w tym, że w tym przypadku możemy korzystać z funkcji żeglowania. Co to takiego? No to to jest trochę mm, coś innego od y, funkcji Cylinder on Demand, czyli odłączenia poszczególnych cylindrów. Tutaj po prostu, jeśli jedziemy ze stałą prędkością i na przykład w optymalnych warunkach, czyli po prostej drodze, silnik sam potrafi się wyłączyć. Przechodzimy wtedy na tryb jazdy elektrycznej. No i oczywiście jeśli tego prądu zabraknie, no to silnik spalinowy zaczyna działać. Dlatego to jest funkcja żeglowania, bo to działa trochę tak jak w łódce. Zaczyna działać, przestaje działać, zaczyna działać, przestaje działać. Wszystko to ma sprawić, że właśnie spalanie będzie niższe. Podsumowując, wydaje się, że czterysta tysięcy złotych to jest kosmiczna suma pieniędzy. No i oczywiście to jest kosmiczna kwota, ale hmm, na tak wyposażone auto tej klasy, tej wielkości, no to warto te pieniądze wydać. Samochód jest do granic komfortowy, do granic możliwości komfortowy. Samochód jest nienachalnie elegancki i to prawda, że jeśli ktoś szuka samochodu w tym segmencie i wejdzie do konkurencji, do B M W, do Mercedesa i do Audi, no to ten samochód albo mu się od razu spodoba, albo nie. Albo oczekuje właśnie takiego minimalistycznego podejścia do tematu wnętrza samochodu, albo po prostu chce, żeby tutaj mu wszystko świeciło, błyszczało i niemalże tworzyło dyskotekę na kołach. A na koniec żenujący żart prowadzącego. Wchodzi facet do antykwariatu i pyta, czy jest coś nowego? Włączyć yy, ogrzewanie? <coughs> Czy chrupanie nam nie przeszkadza? A jak silnik nam nie przeszkadza? To... <coughs> Czekaj, bo to nie jest takie proste. <coughs> I
I co, czy to było takie trudne?
<coughs> powiem tylko tyle. To jest mój gabaryt. Czemu ja patrzę w światło?